A teraz przedstawię Ci różnicę między piankami drogimi a tanimi. Drogie pianki mam tu na myśli pianki powyżej trzech tysięcy złotych, a tanie pianki mam tu na myśli pianki, które kosztują tysiąc dwieście i mniej złotych. Cześć, jestem Marcin, od dziesięciu lat prowadzę sklep triatlonowy trzysta sześćdziesiąt pięć Sportu, a także amatorsko sam jako zawodnik uprawiam triatlon. Stąd moja znajomość sprzętu jest nie tylko teoretyczna, ale także praktyczna. Pierwsza podstawowa różnica to jest uszycie pianki. Tanie pianki są czasem uszyte tak, że mają wszędzie na przykład dwa milimetry. Wszędzie dwa milimetry neoprenu i tyle. To jest jeden kawałek wycięta pianka. Drogie pianki, ale też te pianki ze średniej półki są panelowane, czyli mają różną grubość. Różną grubość na klatce piersiowej, na udach, w obręczy barkowej. To są trzy najważniejsze elementy, czyli obręcz barkowa, klatka i uda. Droga pianka i dobra pianka będzie miała pięć milimetrów w klatce piersiowej, pięć milimetrów na udach i jak najmniej w obręczy barkowej. Tańsza pianka będzie miała te parametry troszkę gorsze, na przykład trzy cztery milimetry w klatce, trzy cztery milimetry w udach i jeden dwa milimetry w obręczy barkowej. Dlaczego to jest istotne? Obręcz barkowa. Im mniej neoprenu, tym lepiej, dlatego że jest lepszy zakres ruchu, łatwiej robić ten ruch, mniej się męczymy, ła-, mniej czujemy piankę. Kolejny element, grubość neoprenu w klatce piersiowej i w-, na udach. Jeżeli mamy pięć milimetrów, jesteśmy bardziej wyporni, dzięki temu płyniemy szybciej. Dodatkowo w najdroższych modelach producenci stosują taki zabieg, że wrzucają panele z pęcherzykami powietrza, czyli tu na klatce i na udach mamy wszyte pęcherzyki powietrza. Co te pęcherzyki powietrza dają? Dodatkową wyporność. Producenci nie mogą, bo regulaminy zabraniają stosować neoprenu grubszego niż pięć milimetrów, ale nie zabraniają stosować pęcherzyków powietrza, więc mamy pięć milimetrów, maksymalną grubość plus pęcherzyki powietrza. Ze średniej półki pianki nie będą tego miały albo będą miały to w małym stopniu, czyli na przykład tylko kawałek w udach pęcherzyków powietrza. To jest bardzo istotne. Droga pianka triatlonowa jest uszyta z dobrej jakości materiału, który jest przede wszystkim elastyczny. Ma to o tyle znaczenie, że dzięki elastyczności łatwo taką piankę zdjąć i łatwo taką piankę ubrać. O ile ubranie tej pianki nie gra aż takiej roli, dlatego że mamy czas przed startem, o tyle zdjęcie, kiedy walczymy o każdą sekundę, jest bardzo istotne. Elastyczną piankę zdejmiemy bardzo szybko i pójdzie nam to właściwie rucham, kilkoma ruchami rąk i trwa to kilka sekund. Tanią piankę będziemy tu musieli się trochę męczyć, ona tak łatwo nam nie zejdzie, szczególnie w okolicach stóp. Kolejna różnica jest taka, że w drogich piankach zastosowane są różne bajery, które mają nam ułatwić pływanie i ułatwić zdejmowanie, zakładanie, a także szybkość, na przykład chwytaki. W tym miejscu mamy panele specjalne, które gdzieś dodatkowo zagarniają wodę. Dlatego wszyscy najlepsi triatloniści stosują pianki z długim rękawem, a nie bez rękawów, bo przecież wydawałoby się, że można stosować piankę bez rękawów, wtedy mamy ten ruch w obręczy barkowej zupełnie nieograniczony. Po co nam pół milimetra, skoro możemy mieć nieograniczony dzięki brakowi rękawów? No nie, dlatego że w momencie, w którym mamy takie chwytaki i mamy też dodatkową nośność na rękach, płyniemy szybciej.
Kolejny element to już jest element wizualny. Droższe pianki po prostu <laughs> mają, są bardziej bajeranckie wizualnie. Lepiej wyglądają, nie są uszyte na przykład tylko z czarnego neoprenu z jakimś tam kawałkiem wstawki czerwonego czy coś takiego, tylko są po prostu lepiej uszyte i lepiej wyglądają wizualnie. Mają zastosowane różne emblematy, nadruki czy coś w tym stylu. To już jest niuans, nie każdy, nie każdy na to zwraca uwagę, ale uwierzcie mi, z doświadczenia dziesięcioletniego w prowadzeniu sklepu, wielu triatlonistów zwraca na to uwagę. Podsumowując, jeżeli jesteś amatorem, nie zależy Ci na każdej sekundzie, możesz kupić piankę w okolicach tysiąc dwieście do tysiąca pięciuset złotych. Ona będzie miała około dwóch milimetrów w rękawie, będzie miała około czterech milimetrów w klatce piersiowej i w udach. I to wystarczy na to, żeby płynąć w miarę dobrze i żeby tą piankę w miarę dobrze szybko zdjąć i tak dalej. Nie kupuj pianki za pięćset złotych, dlatego że zazwyczaj jest to zupełnie nieopłacalne i te pianki są naprawdę słabej jakości i czasem może nie, że bardziej przeszkadzają, ale nie dadzą Ci żadnego zysku względem braku pianki, poza tym, że będziesz miał komfort cieplny. Jeżeli stać Cię albo jesteś bardzo ambitnym triatlonistą, kup piankę z powyżej dwóch tysięcy złotych, która będzie miała krót, bardzo, bardzo cienki materiał w, w barkach, będzie miała pięć milimetrów w klatce, a najlepiej pięć milimetrów plus pęcherzyki powietrza i to samo w udach.